Ale dobre to śniadanie. O, o, telefon mi dzwoni.
No.
To pan Mariusz. Halo, dzień dobry, proszę pana.
Mar Mariuszek?
Tak, to pan Mariusz. Dzień dobry, chłopaki. Chodźcie szybko na komisariat. Mam wam ważną sprawę do przekazania. Dobrze, już jedziemy. Co jest? Dobra. Nie, dobra, dawaj szybko.
Dobra, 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 szybko. Chodźcie na ten
Siadaj do mnie do auta. Otwieraj bramę, yy, garaż.
komisariat. No dobra, już się otwieram, już się otwieram, dobra. Dobra. Nie wiem, może coś przeskrobaliśmy, nie, może właśnie, bo ty jeździłeś na czerwonym w nocy, no kurde, nie, no przywalony jest.
Zamykaj i jedziemy. Dobra, cicho. Tam nikt o tym... Policja spała, tak?
No kurde, no mówiłem ci.
Dobra, na pewno...
Ja pierdolę, przecież to będzie taki mandat, że my, nie, zbankrutujemy, no. No nie, nie.
Dobra, dobra, na pewno wszystko, na pewno wszystko jest dobrze, tak? A znaczy, już wciąż ten mandat.
No na pewno nie jest dobrze.
Gorzej jak to będzie, że pan Oliwier się, znaczy no Oliwier z Skibidi się odnalazł, ale martwy.
No to w ogóle już nawet weź tak nie mów. Chłopie, ja pierdzielę. Dobra, weź to czerwone i tak pewnie dostaniemy mandat. Ja pierdzielę, co co się dzieje w ogóle w tej grze?
Nie wiem.
Kurde, ale lagi.
Dobra, zaparkujmy tutaj.
Dobra, dojeżdżam. Ja pierdzielę, czemu ty... Dobra, wywalone, ja już tam lecę.
Ja też tutaj biegnę.
Pierdzielę. Oby to było coś dobrego.
Też mam taką nadzieję.
Co tu bomba robi? Nie wiem, co to w sumie.
Nie wiem, to Rocity. <laughs> Dobra. I po prostu...
Gdzie my mamy wejść?
Oliwier!
Dzień dobry. O, s- Oliwier! Ty żyjesz!
Oliwier! Tak właśnie, chłopaki.
No na szczęście.
Ja pierdzielę.
Chłopaki. E, właśnie dlatego do was dzwoniłem. Odnaleziony został pan Blanket Oliwier Skibidi z pomocą pewnego kolegi, pana Jacka.
O kurde.
Tutaj właśnie stoi pan Jack.
Ja pierdzielę.
Pan...
Tak, dzień dobry.
Się byłem.
Dobry, dzień dobry.
Nie no, dziękujemy wam. Jesteście naszymi bohaterami. Oliwier! Piona w ogóle, bo się... Oliwier, siema.
Ja pierdzielę.
Siema, Oliwier.
Ła.
Ja tego wybombiłem.
W, w ogóle w tym momencie, gdzie byłem to,
Nie, dałem mu piątkę.
Siema. Ja pierdzielę, Oliwier, że ty żyjesz, człowieku. Co, co, co? s- Wy, w ogóle, nie wiem, weź złóż jakieś zeznania, co, to, co tam się w ogóle działo? Co, co było z tobą? Powiedz wszystko teraz. Kto cię porwał? Co, co z tobą było?
po, jedyne co pamiętam to, to, że porwał mnie ten, który, który w, przez którego Łukasz jest w więzieniu
<laughs> Tamto.
i, i jeszcze na do, i potem mnie wsadził do lasu w innym mieście, nie pamiętam jak się nazywało, ale w innym mieście innym.
Policjant.
Nie wsadził do lasu, ale na szczęście mnie znaleźli z panem Jackiem.
Czekaj, czekaj, czekaj. Chodzi ci o tego Marcinka?
Tak.
O kurde, yy...
Yy, przepraszam, ale pan...
Panie Mariuszu, panie Mariuszu, czy ten Marcinek tu w ogóle stacjonuje jeszcze?
Ale... No tak, pan Marcinek to jest jeden z naszych funkcjonariuszy, panie Blankecie, musiał się pan coś pomylić.
Czy nie, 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 nie pan Marcinek, tylko bo ten, przez którego Łukasz jest w tym, w więzieniu.
Proszę pana, y, niech pan Oliwier po prostu, mam, po prostu, mamy większe dowody. Pan Oliwier dopiero się wybudził, przez co, no, ja po prostu opowiem. Oliwier jest, Oliwier bardzo długo, przez całe dwa dni, z tego co można tutaj wyniknąć, leżał w krzakach bez jedzenia ani picia. Y, właśnie tak jak widzieliście, tylko miał jeszcze maskę, dlatego ja może wszystko opowiem. Siedziałem w biurze, myślałem, szukałem jakichś poszlak, wysłałem tyle oddziałów, niektóre jeszcze nawet nie zdążyły wrócić. Nigdzie nie było nawet śladu po właśnie Oliwierze Blankecie Skibidi. Nigdzie nie było nawet jednej poszlaki, że on w ogóle żyje i myśleliśmy, że po prostu wyparował. Do momentu, aż na mojego maila doszła anonimowa wiadomość z koordynatami, gdzie podobno jest pan Blanket Oliver Skibidi. Rozmyślałem, czy to może jest pułapka i czy to jest na pewno rozsądne, ale uznałem, że nie mam nic do stracenia i muszę tam pojechać, no ponieważ to jest nasz jedyny trop na razie, a nuż może się, może się okaże, że jest to trop prawidłowy, ale jakoś właśnie dla bezpieczeństwa, że właśnie to za wszelki wypadek, że to może być jednak pułapka. Pojechałem jeszcze, bo nie wspominałem o tym, koordynaty były w jednym z lasów w Rowville. Właśnie w Rowvilleskiej, pojechałem się do Rowvilleskiej policji po mojego kolegę pana Chucka. I razem postanowiliśmy pojechać po pana Blanketa Oliwiera Skibidi. Dobrze, a więc jak widać już prawie jesteśmy i dobra. Trzeba tutaj szybko wejść, bo nie mamy ani chwili do stracenia, bo nawet jeżeli to jest prawidłowy trop, to w każdej chwili Oliwier może być stamtąd zabrany. Dobra, wchodzimy już do środka. Dzień dobry, ja jestem tutaj jednym z y, policjantów z, w, y, z komisariatu Rocityzens. Przyjechałem po mojego kolegę, pana y, Chucka, ponieważ pan Oliwier Blanket Skibidi został odnaleziony. Y, tak, dobrze, a więc tak, ja tutaj szybko tylko pójdę się ogarnąć po rzeczy i już do pana przyjdę. Dobrze, no to ja tutaj sobie na spokojnie poczekam. Dobrze, ja jestem gotowy. No to chodźmy do mojego radiowozu.
Siedziałem nad tą sprawą całe dwa dni bez przerwy i totalnie nie było żadnego tropu, ale już aż w końcu dostałem anonimową wiadomość, po prostu, że na tych koordynatach, na które właśnie jedziemy, jest pan Blanket Oliver Skibidi, no i to może być pułapka, dlatego właśnie postanowiłem wziąć też ciebie. Tak, no spoko, rozumiem. Ale w ogóle ostatnio coś majstrowali przy tych autach, co nie? No coś majstrowali, właśnie się bardzo ciężko jeździ, czasami same skręcają. No właśnie, właśnie też to zauważyłem, ale dobra. Jedźmy tam, jakoś się tam dojedzie. Dobra, zgaszę w ogóle syreny, bo żeby nas nie usłyszeli, bo nawet jeżeli to jest pułapka, no to będziemy mieli przewagę, jeżeli zobaczymy ich pierwsi niż oni nas. Dokładnie tak. Kurde, dobrze, że najprawdopodobniej pan Blanket Oliver Skibidi się odnalazł, ale no... Kurde, też się trochę boję, że może to być pułapka, ale dobra. Dobra, jesteśmy już. I dobra, wow, wow, tylko żeby nam teraz tutaj auto nie wpadło. Dobra, mam ogromnego farta. Dobra, no to wiesz co? Ty możesz sprawdzić wodę, a ja sprawdzę w lesie. Dobra, spoko, idę sprawdzić. Dobra, ja może przestawię to auto, bo jeszcze zaraz nam wpadnie do wody. Dobra. Dobra, trzeba tutaj teraz przeskoczyć. Dobra. No i właśnie, dojechaliśmy na... No, do tego lasu. Pan Chuck szukał w wodzie. No i już wam od razu mogę powiedzieć, że nie znalazł go w wodzie. Wsiadłem tutaj do kempingu. I jeżeli zobaczyłem, że w namiotach go nie ma, powiem szczerze, że lekko się załamałem. Dobra, pierwszy namiot czysty, niestety. Drugi czysto, no dobra, nadzieja w ostatnim. Jak tam jest, uwaga. Kurde, czysto. Ej, widzę coś, widzę coś! Co to jest? Dobra, szybko idziemy, szybko. Jakieś nogi, dobra. Wyciągam to. Wyciągam je już. Dobra, bierzemy. Gdy nie mogę go... Tak, to jest pan Blanket! Mamy go! Odnaleźliśmy go! To jest na serio pan Blanket? Tak, to jest pan Blanket! Mamy to, dobra. Weźmy go do radiowozu i w radiowozie spróbuj go jakoś obudzić, a ja... Ja w tym czasie pojadę do Road City. Dobra, spoko. I wtedy wpadliśmy w euforię. Kiedy zobaczyliśmy pana Blanketa Olivera Skibidi, wpadliśmy od razu w radość. No, myśleliśmy, że żyje.
No ale był nieprzytomny, więc równie dobrze mógł nie żyć, dlatego nie wiem, czemu wpadliśmy w taką euforię. Ale na szczęście wszystko było dobrze. Po tym jak włożyłem pana Blanketa Oliwiera Skibidi do radiowozu, a panu Chuckowi udało się go obudzić. Dobra, odpalam syreny i lecimy szybko do Rosji. I mamy pewne podejrzenia już, kto to mógł zrobić, ale na razie nie możemy zdradzać.
Dobra.
Możemy tylko powiedzieć, że nie jest to jedna osoba, tylko cały gang.
Bank?
Gang. Ale na razie nie możemy zdradzać
Pierdziel.
Nie.
więcej dla dobra sprawy i nie mamy też więcej dowodów, ale będziemy cały czas analizować tą sprawę. Będzie ona cały czas u nas pod lupą, a w- na razie jak znowu będziecie mieli jakieś problemy, no to proszę się do mnie zgłosić i na pewno wam pomogę, ponieważ jestem pan Mariuszek, jestem Sigmą i s- nawet sam wam pomogę, jak strażak sam. A więc możecie już iść do domu.
Dobra. Dziękujemy, panie Mariuszu.
Proszę bardzo i do usług.
Dobrze.
A jeszcze to znalazłem, znalazłem to, gdy byłem koło, ko, gdy się w, w kieszeni znalazłem.
Y,
To może... Nie, nie daj to może policjantom z badania palców.
Dobrze, panie, panie Oliwierze, weźmiemy to do testu D N A. I proszę mi tutaj położyć na biurku.
Dobrze.
Okej.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję panu Jackowi za odnalezienie Skibidiego.
Dziękujemy. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dobra,
Nie ma problemu.
Dobra.
panowie. Dziękuję wam bardzo. Jesteście na serio super.
Dobra, możemy już wracać?
Dziękujemy. Tak, możecie już wracać, chodźcie.
To jakiś ukraiński agent, dobra, nie wiem. To chyba jakiś...
Macie jakieś jedzenie, proszę, bo jestem naprawdę głodny, dwóch dni nic nie jadłem.
Dobra, to chodź, chodźmy do... Chodźmy do No Burgera może.
No, może będziesz miał jakąś promocję, bo tam pracujesz.
No ja też tam pracuję.
Co macie?
Dobra, tutaj mam akurat zap- to chodźcie, podwiozę.
Tak, Oliwier, w ogóle nowe auto, muszę ci opowiedzieć, co się stało.
O właśnie, Oliwier, to jest moje nowe auto, jak oceniasz?
Oliwier, no to więc tak.
Fajne.
No, Oliwier, więc tak dużo się działo, gdy ciebie nie było.
Fajne.
Stracili, straciliśmy robotę, naszą główną...
O nie.
Nie, mamy bardzo mało pieniędzy i musimy jakieś posprawdzać jakieś, nie wiem, domy, mieszkania do wyprowadzenia się z domu, bo serio, bo serio te... Myślę, że rachunki nas rozbiją, więc no.
Możemy w bloku zamieszkać.
No, kurde, a co jest? Dobra. Dobra,
Dzień dobry za spóźnienie.
dzień dobry. O, dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry za spóźnienie.
dobry pani. Oliwier się na świecie odnalazł, no to dobra, ja sobie biorę Big Maca i frytki i kolę.
No, ja tutaj nie mam za dużego budżetu, dlatego biorę e, cheeseburgera, e, frytki i kolę.
Ja wziąłem...
Ja biorę burgera de- deluxe i frytki.
Widzowie, tutaj cała kasa została właśnie, którą zapłaciłem, została odjęta.
Dobra, No dobra. O, dobra, Oliwier, serio. M- Musisz, musimy pojechać. Gdzie ty posia- gdzie ty usiadłeś? Musimy. Musisz się przebrać z tych ubrań. To chyba nawet nie są twoje. Ja pierdzielę, Oliwier, to musiało być takie dramatyczne. Jak ty w ogóle przeżyłeś, to ja nie wiem, ale mamy szczęście. A, dobra.
Oliwier w ogóle to znalazł sobie nową pracę, ponieważ dostaliśmy bardzo duży hejt i subów na YouTubie. I ja jestem teraz bus driverem.
O nie.
Ja pracuję z tobą właśnie, Oliwier, więc będziemy mogli...
O, super.
E, co to z... Wiecie co? Weźmy, może chodźmy stąd, bo...
Tak, chodźmy może, zjedzmy w aucie.
Ej, bo, czekajcie, bo jak... Dobra, to jakiś, nie wiem... Co to za idiota w ogóle jakiś? Dobra, chodźcie do domu.
Pedał.
Jeszcze chciałem tam zanieść. Dobra. Jedziemy do domu. Trzeba odpocząć.
No i widzowie, zobaczymy się, gdy dojedziemy już do domu.
Właśnie tak.
W ogóle mi chyba jakiś S M S przyszedł, zaraz sprawdzę, tylko poczekam, aż się obudzą, dobra?
Uuu.
O, dobra, chyba słyszę.
Uuu, ale się wyspałem.
O, dzień dobry.
O, siema Bartuś. Ej, ej, patrz.
Dobra, w ogóle przyszedł mi jakiś S M S na telefon, ja go właśnie teraz sprawdzę, bo czekałem na was.
Ej, poczekaj, no bo...
Bo uwaga, bo to może być tak, albo może być, że...
Poczekaj, bo... Poczekaj, bo Oliwier jeszcze śpi, to możemy go obudzić. <laughs>
Dobra, zaczekaj.
Oliwier, wstawaj!
Oliwier, wstawaj.
Okej.
<laughs>
E, brat chyba nie spał. Dobra. Ale to ja sprawdzę ten S M S.
Oliwier, wstawaj, okej.
Czekajcie, dostałem S M S od... Yy, o dobra, jest. Czytam wam go. Dzień dobry, zapraszamy pana...
Siemka.
Cicho bądź.
Dzień dobry za spóźnienie.
Dzień dobry, zapraszamy pana Oliwiera do wywiadu w naszej stacji telewizyjnej o godzinie dwunastej. O kurde, Oliwier.
Oliwier będzie w telewizji!
Dobra.
Oliwier, Oliwier, ty, ty masz właśnie...
No.
Ty właśnie jest... I, czekaj, idę się zapytać, ile nam zapłacą.
Brawo, Oliwier! Dawajcie cieszy... Dobra, no to co, robimy imprezę? <laughs>
No oczywiście, że nie. E, kurde, zahashtagowało. Czekajcie.
Taniec zwycięstwa. Pam, pam, Oliwier będzie w telewizji.
Jezu. Dobra, to szykuj się, Oliwier, już, bo już jest ósma. Szykuj się, musisz, musisz, nie wiem, kup sobie jakiś garnitur czy coś, musisz wyglądać powalenie.
Przygotuję nam śniadanie.
No ja...
Receptury. E, co chcecie na śniadanie?
Ja pierdzielę, no. Idź, Oliwier, się przebierz, a nie mnie tu. Co ty robisz mi? Kup sobie jakiś garnitur.
E, zrobię...
Za...
Dobra, zrobię nam pajke, pancake'i.
To ja nie mam czasu, na szybko sobie, na szybko sobie ugotuję mac and cheese. Znaczy tost. No, mac and cheese mogę sobie wziąć.
Oliwier, ja już nam tutaj gotuję. Aha, chyba nie ma mąki.
O Jezus Maria, no czemu hashtaguje mi w każdą wiadomość?
Super, nie ma mąki, no to tego nie zrobię.
Dobra. Podgrzam sobie mac and cheese. Umyję sobie ręce.
Dobra, to ja sobie z lodówki wezmę pizzę.
A nie, ja mam mac w lodówce z mac and cheese. Masz.
Zapłać.
Mam.
Dobra, teraz doszło.
Czekaj.
No dobra.
Masz.
To ja lecę na tam.
No.
No to Oliwier, idź kup sobie jakiś garnitur i wracaj szybko, bo już jest dziewiąta, dobra. Ale kurde.
Czekajcie, bo to trzeba położyć. R jeden. Tutaj.
Dobra, wiesz co, ja też się przebiorę. O dobra, chyba do... Ktoś mi jeszcze...
Dobra.
Chyba też coś napisał. Dwa tysiące dolarów, kurde.
Dużo.
No dużo, dużo, opłaca się. Dwa tysiące dolarów.
dwa tysiące gemów to dla ciebie jest za mało. Ej, zadymiaro.
Ale,
Ja do batonika.
ale nie. Trochę to skręciło.
Mm-mm.
Ej, zadymiaro, zadymiaro, zadymiaro. Weź wychodź z krzaków, bo ja widzę twoje ciało. Wzrok onieśmiela, H P spada do zera. Zadymiaro. Ej, zadymiaro, zadymiaro, zadymiaro. Dwa tysiące gemów to dla ciebie jest za mało. To
Wiem. Hm.
Brawl Stars, dobra.
Ej, to ja coś...
E,
Y, a nie, bo przecież... Dobra, Oliver, żeby się jakoś prezentował, to pojedziemy moim autem.
ja muszę...
A, Olivera nie ma, no tak.
Dobra, ja mam akurat tutaj takie spodnie, się przebiorę specjalnie.
Ja też się przebiorę. Ty, bo nie mam chyba żadnego fajnego.
O, dobra, dobra. Ja jeszcze sobie...
Nie, no dobra, mam taką koszulę. O.
O, tutaj. Proszę bardzo, jaki elegancik.
O. Ja ci zaraz pokażę, jak ja się prezentuję.
Elegancik. Dobra, gdzie jest ten Oliwier? Dobra. No to dawaj szybko.
Dobra, i szybko sobie... No włosy mogą być.
Brat, co? Brat kurde zmienia włosy w szafie.
Nie, bo chciałem się ucze...
Ma Barbera.
Chciałem się uczesać jakoś, ale uznałem, że w sumie... Kurde, butów nie mam.
Nie.
Nie mam butów do tych spodni, muszę je zmienić. E...
Kurde, jaki elegant.
No, patrz jak... Patrz jaki Sigma.
No, dobra, widzowie, no to my widzimy się, jak już będziemy wyjeżdżali z domu. Zostawcie w tym momencie łapkę w górę i subskrypcję. Wbijcie też na nasz serwer Discord, jeżeli chcecie dołączyć do ekipy nagrywkowej. No i dobra, no my się widzimy, jak będziemy już wyjeżdżali. Oliwier, chodź. Dobra.
Oliver, to jest twój moment.
Chodźmy do studia. Dobra.
Dzień dobry za spóźnienie.
E, e,
Przepraszam, możemy też być tutaj na sali?
Dzień dobry za spóźnienie.
e, przepraszam, czy możemy też tu przebywać na tej sali, czy mamy iść do jakiejś...
Dzień dobry. Tak, tak, jeśli panowie towarzyszą mu, no to możecie, jeśli on się zgodzi.
No dobra. Dobra, no to go tam nikt nie pytał o zdanie.
No to się zgadza. Oliver, Oliver, ty nie masz prawa głosu, zgadzasz się.
Dobrze. A więc tak, zaraz wchodzimy na wizję za trzy, dwa, jeden.
Dzień dobry, witamy w naszym pora... Znaczy, nie, <laughs> he, jakim porannym? Przepraszam, pomyliły mi się słowa. Y, W południowym y, wywiadzie z...
Widzowie, no to zobaczcie, jakiego Oliwier zapomniał swojego faila na samym początku.
Dzisiaj mamy pana Oliwiera, którego się spytam kilka zdań. A więc tak, proszę pana. Jak przeżył pan dwa jedzenie, dwa dni bez jedzenia i picia?
Nie wiem, ja byłem przez te dwa dni nieprzytomny.
A, ale... <laughs> Dobrze, y, rozumiem. Y, y, Jaki jest pana stan psychiczny po porwaniu?
No całkiem dobry już.
Dobrze. Nie wiem, czy to dobrze. Dobrze. E, Czy pamięta pan, co się tam wydarzyło tak konkretnie?
Ale ja pamiętam tylko, że mnie porwali, no i, no i, pot, no i potem zostałem, byłem nieprzytomny.
Dobrze, dobrze. Ro- <laughs> E, Czy pamięta y, pan, y, jak wyglądał porywacz, czy tam, czy tam, no. Jak był ubrany?
Na razie sobie nie przypomniałem.
Dobrze. Em, to chyba koniec na razie pytań. E, nie, oraz koniec też.
Dobra, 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 to jeszcze, to trzeba, to trzeba jeszcze raz. To trzeba jeszcze raz.
<laughs> Ja walę.
<laughs> Nie no. <laughs> Oliwier, ty...
Dzień dobry. Dzisiaj y, mamy południowy y, wiadomość, południowe wiadomości z panem Oliwierem. Y, I panie Oliwierze, chciałbym się z panu, pana spytać ki- kilka pytań.
Dobra widzowie, a teraz już nie przedłużam, no i to jest ten właściwy moment.
Dobrze.
Odpowie pan na nie?
Tak.
Y, Dobrze. Jak przeżył pan te dwa dni bez jedzenia i picia? W krzakach.
Dziękuję za zaproszenie. Otóż kiedyś byłem harcerzem. Jeszcze. Dobra, cięcie.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. To w montażu, panowie.
A no i widzowie, prawie zapomniałem, mamy jeszcze jednego faila.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ot-
Spokojnie, on się stresuje, to jego <laughs> pierwszy raz za kamerą.
<laughs> Otóż kiedyś byłem harcerzem.
Dobra. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dawajcie jeszcze raz, panowie.
Dobrze.
Dobra, pan...
Wchodzimy na wizję za trzy, dwa, jeden. Witamy w naszym południowym wywiadzie z panem Oliwierem. Dzisiaj się go spytam kilka pytań. I czy odpowie pan na nie?
Dobry. Tak.
Pierwsze pytanie. Jak przeżył pan te dwa dni bez jedzenia i picia w krzakach?
Dziękuję za zaproszenie. Otóż kiedyś byłem harcerzem i nauczyłem nas, że, nas tam, że szyszki są jadalne. I byłem, i gdy byłem związany, to odwinąłem lekko chustę i, i jadłem szyszki. Jeżeli chodzi o wodę, to był, to były deszczowe dni i piłem wodę deszczową połączoną z, z błotem, która leżała na ziemi.
Dobrze. E, jaki jest, je, jaki jest pana stan psychiczny po porwaniu?
No jeszcze do siebie dochodzę, ale myślę, że ta sytuacja zostawi duży ślad na mojej psychice. psychice.
Dobrze.
Czuję się średnio i zostaje długo w mojej głowie.
Dobrze. Rozumiem. E, dobrze. A więc kolejne pytanie, to już trzecie. Czy pamięta pan, co się tam wydarzyło?
Było tak, że mieliśmy wypadek przez jakiegoś za, z jakiegoś bandytę i, i schowaliśmy się do szafy, a nagle usłyszałem kroki i zostałem ogłuszony. Potem słyszałem tylko, jak odjeżdżam z Rocityzens. Potem wywieźli mnie do lasu i związali.
Dobrze. Dobrze. A ostatnie pytanie, czwarte. Czy pamięta pan porywacza?
No to co, no po swojemu trzeba akurat się ogłuszyć.
Um, on nie był sam. Było ich kilku zamaskowanych, jakieś inicjały, około sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu i, i blizna na twarzy.
Dobrze. Dobrze. A więc y,
No, brawo, brawo.
Brawo, Oliwier!
Brawo.
koniec wywiadu.
Brawo, Oliwier!
Brawo, brawo.
Panie,
Oliwier, nagroda musi być!
panie, tak, nagroda. Y, z, y, chwilę, proszę, zaraz, proszę państwa, zaraz pójdę do kibla.
O kurde. Dobra, mamy to. Oliwier, brawo. Przetrwałeś tą tremę.
O, jest kibel, dobra.
<laughs> To było takie piękne. Nie wierzę.
Byłem harcerzem, to było takie piękne.
Brawo, Oliwier, brawo.
Dobrze. Y, mam już te dwa tysiące tutaj w walizce.
Oho.
Komu dać to?
Panu Blanketowi.
E, oczywiście, że...
Dobrze.
Dobra, dobra, nie no, Oliwier. Gdzie jest Oliwier? Oliwier chyba poszedł wymiotować ze stresu. Oliwier, gdzie jesteś?
Oliwier jest w telewizorze.
Toalecie.
No mówiłem, że go.
Oliwier jest w telewizorze.
No, on...
A, pomocy! Ej, pomocy! Jest, utknąłem z Oliwierem!
Ej, to jest drzewo! Drzewo w toalecie!
Utknąłem z Oliwierem!
Co?
Drzewo w toalecie!
Drzewo wyrosło! Drzewo wyrosło w toalecie, co tu się dzieje? Gdzie jest Oliwier?
Utknęliśmy z Oli... <laughs> Utknęliśmy z Oliwierem w
Dobrze.
Oni utknęli, oni utknęli za telewizorem.
telewizorze! <laughs> Pomocy!
Co jest?
Ja pierdzielę.
O, dobra, uratowałam nas, uratowałam nas.
Proszę państwa. Dobrze, proszę, pa proszę państwa.
O, dobra.
Gdzie jest to drzewo?
Oliwier, nie uciekaj! Oliwier!
Panie, proszę pana, proszę pana, pan się zatrzyma. Proszę, oto teczka. Oto teczka. Proszę, pan to weźmie.
O, dobra.
Ej, gdzie jest to drzewo? Gdzie jest to drzewo?
O...
O kurde, to jest pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Dwa tysiące.
Jakie pięćdziesiąt? Dwa tysiące, człowieku. Matematykę chyba nie umiesz.
A nie, dobra, jednak dwa tysiące.
Gdzie jest toaleta?
<laughs> Matematyka zawodzi. Dobra, chodźcie do auta.
Nie, gdzie jest
Dziękujemy.
Toaleta tutaj.
toaleta? Gdzie jest toaleta?
Tutaj. Zapraszam.
Tutaj.
A
A dobra.
Tutaj.
ogólnie to do...
<laughs>
ogólnie to jest, proszę pana, damska toaleta, zapraszam.
<laughs>
Dobra. Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy.
Dobrze. No.
E,
Może...
Też
Mo...
następnym razem możecie też nas zaprosić.
dziękuję.
Z chęcią przyjdziemy.
O, tak.
Dobrze.
Dobrze, no to...
Dziękuję za wy... A ja wam dziękuję za wywiad.
Dobrze, dziękujemy.
Do widzenia za
Do, do
Do widzenia.
obecność.
widzenia, do widzenia.
Do widzenia za obecność.
A chodźcie panowie.
Proszę pana, panie i... Pani, gdzie pan idziesz?
Nie, nie.
Proszę pana, tutaj zabronione! Panie!
Wracaj, człowieku!
A no i widzowie, jeszcze oczywiście trzeci tej Oliwier,
Gdzie?
Kibiński,
jak ja mogłem o tym
Zabronione!
Kibidiński, chodź.
zapomnieć. Nie, czekaj.
Zabronione!
Oliwier! Bo cię pobijam, chodź.
Czekajcie. Oliwier.
Kasa mu wbiła do głowy. Chodź, Oliwier.
Dawaj tu!
<laughs> Oliwier, chodź do mnie.
Oliwier, chodź!
<laughs>
Chodź.
Dobra, idę.
Gdzie jest ta
Mamy to,
Idziemy.
broń?
panowie. Dobra, dobra. O kurde! Ktoś strzela!
Ostrzał! Ostrzał! Chodź, Oliwier, <laughs> uciekamy.
Ja pierdzielę, do auta, do auta. Do auta. Do auta, dobra.
No, poszli.
Wracamy.
Dobra.
Poszli.
<laughs> Ja pierdzielę, Oliwier, brawo.
O, w końcu.
Bardzo dobry występ. Jak, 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 brawo.
Ogórek.
<laughs> Brawo, ale co się działo? Co to była za akcja w ogóle? Ale kurde. Ach.
Byłem harcerzem, to było najpiękniejsze.
No, zarobiliśmy dwa tysiące dolarów. Ja pierdzielę. Znaczy ty zarobiłeś, ty zarobiłeś.
Przeze mnie.
No ja pierdzielę!
Kurde!
Ale fart! O krok od śmierci, nie? O kurde, miałem, miałem flashbacki.
No.
Dobra. Ja już miałem flashbacki.
Dobra, widzowie, my się widzimy, jak dojedziemy do domu. Dobra, widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Zostawcie oczywiście łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli wam się podobał. Wpadnijcie też na kanał Mewy siedem oraz pan Padmana, który właśnie dzisiaj, no to jest jego debiut na nagrywkach.
No.
I moim zdaniem wyszedł ten debiut bardzo dobrze.
No, no, bardzo dobra rola. No i oczywiście y, musicie, kurde, wbić na TikToka Blanketa, Blanket Official albo Brawl... Jak tam się nazywasz?
Um, Blanketowy Brawl Stars.
No to bra Blanket Official Brawl Stars.
<laughs>
I zostawcie mu obserwację. Wbijcie też na nasz kanał na TikToku P S Shoty, na którym są często wrzucane TikToki z prawdziwego życia. No i wbijcie też na nasz serwer nagrywkowy, jeżeli chcecie dołączyć do naszej ekipy. No to cóż, no. Dziękuję wam za oglądanie.
Polecam.
No i widzimy się za niedługo.
Do widzenia za obecność.